Jednym z podstawowych elementów techniki indywidualnej jest chwyt piłki. Chwyt półgórny jest najczęściej używanym chwytem w piłce ręcznej. Wykonywany jest w okolicach klatki piersiowej i głowy. Ułożenie dłoni zbliżone do kształtu piłki, palce skierowane do góry, kciuki i palce wskazujące tworzą linię odwróconego serca. Ramiona wysunięte w kierunku toru lotu piłki z jednoczesną rotacją tułowia oraz wysunięciem nogi wykrocznej w tym samym kierunku lub w kierunku bramki. W momencie kontaktów palców dłoni z piłką następuje faza amortyzacji siły uderzenia piłki przez zgięcie w stawach łokciowym i barkowym. Po chwycie ręka z piłką najkrótszą drogą zostaje odwiedziona powyżej linii barków do tyłu w celu wykonania podania lub rzutu. Kiedy tor lotu piłki skierowany jest powyżej głowy, mówimy o chwycie górnym. Przy tym rodzaju chwytu ramiona skierowane są do przodu w górę, dłonie zbliżone do kształtu piłki, palce skierowane do góry, kciuki i palce wskazujące blisko siebie. Tułów skierowany w stronę toru lotu piłki, sposób ustawienia kończyn dolnych uzależniony od wysokości i kierunku toru lotu piłki. Po chwycie ręka z piłką jest odwiedziona do tyłu w celu wykonania podania lub rzutu. Ułożenie ramion i dłoni przy chwycie piłki skierowanej poniżej linii bioder uzależnione jest od wysokości toru lotu piłki. Ramiona opuszczone, palce dłoni najczęściej skierowane do dołu. W celu poprawnego wykonania chwytu należy obniżyć pozycję ciała przez zgięcie w stawach kolanowych oraz szersze ustawienie stóp. Po chwycie piłki następuje jednoczesny wyprost tułowia i stawów kolanowych. Ręka z piłką jest odwiedziona do góry w celu wykonania podania lub rzutu. Chwyt piłki leżącej lub toczącej się po podłożu należy rozpocząć od obniżenia pozycji ciała przez zgięcie kończyn w stawach kolanowych. Potem kolejno przejście do wykroku w bok lub do przodu, skłonu tułowia, ramiona i palce dłoni skierowane w dół, wzrok skierowany na piłkę. W przypadku piłki toczącej się po podłożu, ręka dalsza od piłki zatrzymuje ruch piłki do przodu, a druga zamyka chwyt. Po chwycie piłki następuje wyprost tułowia z jednoczesnym wyprostem w stawach kolanowych. Ręka z piłką jest odwiedziona do góry w celu podania lub rzutu.
Chwyty jednorącz występują często w przypadku nieprecyzyjnego podania oraz w wyniku zaplanowanych działań ataku pozycyjnego na poszczególnych pozycjach gry. Wymagają one bardzo dobrej koordynacji ruchu, gdzie wymagana jest bardzo duża umiejętność opanowania piłki lewą i prawą ręką.